Kur... Ja pi...
Łódź.
Kur... Teraz. AVE, z tej strony Az wita was. A, sorry za to pykanie. To korba jest tylko peknięta. Mam nadzieję, że nie wybiję sobie zębów. Jest niedziela. We wtorek przyjdą mi nowe korby. Ale cieszę się szczerze, że to te korby, o ile nie stracę zębów, jak walną. Bo byłem święcie przekonany, że to rama mi gdzieś strzela. A to by było no dość mocno niepokojące. Już mam oddech taki średni, wcale szybko nie jeżdżę. Ej, kondycja mi zdechła. Miesiąc nawet nie jeździłem bajkiem i patrzcie, o. No ale rowerem też długo nie jeździłem. Dobra, ta pizza w ogóle ciekawostka się gniecie jeszcze zanim zamknę torbę. Po prostu torba jest mała. Postaram się ją nie pognieść, ale wiecie. Co ja mogę? Kurwa, którędy ja mam tam pojechać? Bagno. Ja. Dobra, bo... Nie, jeszcze jebie. Mam nadzieję, że to nie wylało się, bo to po lewej to jest oczyszczalnia. Ja uwielbiam to miasto. Co oni tu odpierdalają? Ej, zrobili prawie wszystko. Robią chodniki. I nawet przez to, że robią chodniki, to ulica cały czas zamknięta. Te wszystkie samochody, które są zaparkowane, są ludzie, którzy po prostu wjebali się. Jelo. Dla mnie fajnie w zasadzie. Mam zajebisty skrót. Nie mówcie, że zaczyna padać. Oczywiście, że zaczyna padać. Ja pier... Kurwa. Czemu to jest tak? Lampy się kurwa nie świecą. I weź się nie wpierdol w takiego gościa na rowerze, który ma kurwa czarny rower, czarne ubrania. Chuja go widać. A czarny to chuj, szary to już w ogóle. Ciemny szary. Jeszcze wiatr te liście pierdolone. Co to kurwa jest? Zwiewa mnie na lewo, ty. Muszę kaptur założyć. I ja pier... Come on! Ja pierdolę, muszę kaptur założyć. Wiatr ciągle w twarz, nigdy w plecy. Grasz twarz, ale nic już cię nie cieszy. Albo może śpigu. Nie pierdolę, nie jadę ulicą. Zwieje mnie, kurwa. Dobra, to jest podnieść nie nadają na deszcz. Dobra, chuj. Obok niby Bidru, może nie zapierdolą.
Dzięki bardzo.
O, smacznego. No to z plusów od razu wpadł mi McDonald's. Z minusów to nie piszę za ile, ale wiem za ile. Za osiem. Tak.
Powinienem kurwa jeździć z otwartą tą butelką i wodę, deszczówkę zbierać. No powiem tak. Deszcz niech mnie zmoczy, ale niech te błotniki mnie przed tym bagnem z ziemi osłonią i ja będę szczęśliwy. Mam taką kminę, bo mam jeszcze te stare torby Glovo. Wytnę se chyba z nich ten przeciwdeszczowy i wrzucę tutaj do kieszeni. Bo to autentycznie może się przydać. No, zajebisty warunek. A! Zalogowałem się czternasta pięćdziesiąt sześć, czternasta. I o szesnastej czterdzieści siedem miałem osiemnaście coś. Zarobki mniej więcej takie. Obecnie tym Glovo. Przy zapierdaniu po tym. Więc o ile mój plan nie wyjdzie, chyba będzie kurwa trzeba na jakiś czas iść na etacie, bo przypał. Ja lubię moknąć. Tak jak mówię, jak torba nie przemoknie i nie będzie ujebana woda. Ja mam nawet fan z jeżdżenia w takiej pogodzie. Ale kurwa, to jakiś hajs. I naprawdę nie jestem wybredny. Za taki deszcz trzy dychy, żeby było za godzinę. I byłoby git. Zwykłym rowerem. Elektrykiem więcej. Za mniej bez sensu. Jeszcze całe okulary mam mokre, nie? Jak mi świeci po mordzie jakiś samochód światłami. Nie, dobra, chyba jednak pójdę do domu. Ta. Muszę zmienić spodnie. To się kurwa nie nadają na deszcz. Wiecie, jak spodnie przemokną, to jest pół biedy. Tylko że mi od tych spodni, a, zaraz wychłodzą się nogi. B, jak będę miał u góry butów mokre spodnie, z których będzie ściekało, to mogę sobie w dupę wsadzić Gore-Texa. Właśnie dostałem moryj wiązką z wierzby, zajebiście ciała ten amortyzator dziesięć na dziesięć. A to już całe przemokło to wszystko, zajebiście. Nawet nie wiem, czy jest w lutach, czy, czy nie. <laughs> Ja pierdolę. Nie. Trzeba jakiś biznes kurwa zacząć robić, bo to Glovo to jest żart pierdolony. Dla treningu to fajnie. Ciekawe ile za to będzie, ale obstałem, że osiem. Mm. Jak mi zawieje wiatrem na okulary prosto w ryj. Jedzie taki samochód naprzeciwko jak teraz. Od teraz do teraz, do momentu, w którym on mnie mija, w tym miejscu jest taki kurwa blind spot za nim, gdzie ja totalnie nie widzę, co jest, co jest dalej. Chyba chuj, póki nikt za mną nie jedzie, jadę środkiem. Mam to w dupie. Na poboczach jest takie pierdolone bagno. Dajcie.
Mm, <laughs> coś tak czułem. Ktoś mi kurwa powie, że nie mam dzwonka, nie? To idzie ktoś przede mną. Tylko trzeba to tak z dobrą mocą dobrać, bo tak był po lewej zjazd. A? Nie wiem, jak się wyjebam na tym krawężniku. O, a, dzięki bardzo.
Proszę. Tyle zdrowniaków.
No spoko, dzięki. Smacznego, do widzenia. Tyle, nie tyle, panie. Każdy drobny. Zwłaszcza przy takim zamówieniu, nie? Każdy napiwek jest dobry. Wiecie, każdy napiwek jest git. Dwa zeta jest zajebiście, zwłaszcza jak kurwa za zamówienie masz osiem, no to dwa zeta to jest ponad dwadzieścia procent tego, co dostajesz. A zresztą równo dwadzieścia pięć, dobra, kurwa, za trudne to obliczenie nie było. Jak ktoś Biedrę zamówił, taką ważącą pięćdziesiąt kilo. <laughs> I tak zdarzyło się. Do mnie dzwoni, że ma ciekawe zamówienie na Glovo i że dobrze, że wziął samochód, bo chciał jechać rowerem i...
Paragon już zrobiłem zdjęcie. Dobra, to tylko ręcznie będę nosił. Kurwa.
A co to jest, ta karma?
Tak, podnieś, podnieś rozgrzewki.
Fajne, co wie, co to?
No, to jest tak, to?
Torbę jeszcze masz?
<laughs> Tak, zajebane, to trzy reklamówki już włożyłem. Eee, no bierz te karmy.
Jak nie, beka, że hej. Jestem kurwa w dwóch osobach. Jestem kurierem głównym.
No dosłownie, kurier, kurier główny, kurier pomocnik albo na odwrót.
No dosłownie, kurwa! Tak, tylko że według Glovo kurier. Nie no, nie mogę, ja pierdolę.
Glovo stwierdziło, że i tak dwóch jeździ na jednym koncie, to mówił, a chuj, dadzą radę, tak?
To co tak, co narzekasz?
Musi mnie prześladować, to jest jakiś koszmar, never ending.
To, to jest nowe zamówienie teraz?
To samo.
Nie. No właśnie. A to teraz jesteśmy Mateusz Pomocnik.
Jesteśmy... <laughs> Tak.
Jedziemy tam i wracamy tu i klikamy i pieniądze robisz.
Tak. Tak. Miałem to na dwa razy zawieźć, a zawiozłem na raz, rozumiesz?
No i chuj, no i cześć.
Było podzielone na mnie podwójnie, że ja miałem to zawieźć raz i później drugą część drugi raz, ale mam auto.
Czyli teraz ja jadę, kurwa, po Biedronkę, a wcześniej ty byłeś po Biedronkę.
Teraz Mateusz pomocnik. Ja pierdolę.
Ja pierdolę.
<laughs> Ja jak chuj.
Glovo oczekuje, że zrobimy drugi raz zdjęcie paragonu, który już oddaliśmy.
No bo wiesz, to teraz jest Mateusz pomocnik, no.
Nic nie.
Jest. Jedziemy prosto.
Ile zrobiłeś?
dwadzieścia pięć trzydzieści dziewięć. No dobra, no dostałem właśnie dwanaście złotych za zrobienie kurwa kółka. Stąd do, do Biedronki z powrotem, nie?
Zapomniałem, że mam wziąć przerwę, nie? Na szczęście dostałem takiego maka, że jest jeszcze bliżej mojego domu niż był tamten, więc... O, a jest taka opcja. <laughs> Czekaj. Tak, tak, no. Kurwa, to ja tu na deszczu. Powiedz, że go opierdolę na frytki. Kurwa, pierdolona podwójna ciągła, dawaj. <laughs> Kurwa.
Nie chcę jeździć za szybko na tych oponach. No dobra, ze w końcu dobrze się trzymają, ale nie mam zbroi, nawet rękawiczek kurwa nie mam, ani kasku. Nie będę teraz sprawdzał. Oczywiście. Ach, no nie, dobra, zimno mi już w ręce. Dawaj, ciśnij, kurwa. A chuj. Ha! Gość mu się wpierdolił. Ej, dobrze, że on się we mnie nie wie, bo... <laughs> Stary, odwracam się tak kurwa do tyłu. Patrzę, czy... Patrzę, czy gość mnie wyprzedza. W zasadzie to... <laughs> W zasadzie to by mógł. A mu się gość coś skręca wpierdala tak idealnie przed niego. Mówię, no dobra, to chuj. Ej, daje radę ten Amor. W sensie... Zajebisty nie jest, ale... Tragedii też nie ma. Dobra, stoję na zewnątrz, ała, mam to w dupie. Zwłaszcza, że okazało się, że może... W... O, drzwi z kibla stoją na dworzu w turze, a to ciekawe. O, dzień dobry, tam stówą będzie. Proszę bardzo. Do widzenia. No, mam sześć dych. Po teoretycznie czterech godzinach. W praktyce jeździłem dwie. Bo godzin wziąłem przerwę i wstałem u znajomych, gadałem z nimi, ale... Kurwa, pięćdziesiąt osiem zeta. Ale kurwa lata, <laughs> widzicie? Jak lata. A, to kombinacja świat, drgań światła i tego. I widać to? Błotnika i światło. Lata jak pojebany. Nie no, muszę trochę mocniej dokręcić ten błotnik. Dobra, pierdolić, to patrzcie to. <laughs> Teoretycznie to dostarczyłem to żarcie później niż klient je zjadł, ale... Globo ma wyjebane w nas totalnie, można mieć totalnie wyjebane w globo. Znowu będę kurwa czekał dziesięć minut w turze, no to fakt, że jakieś mieli chyba w chuj klientów przed tym jak przyjechałem, bo nawet ci klienci co byli na miejscu mieli długi czas oczekiwania i kurwa zapominam, żeby się tu w lewo patrzeć, bo teoretycznie jest jednokierunkowo, ale no wszyscy mają wyjebane. Dobra, trzeba przyznać, powiedział dziesięć, dostałem po ośmiu minutach. Fair enough. Chuj, że czekam, ale jak mi powie dziesięć minut i zrobi w to te dziesięć minut, okej. Chuj tam, no życie, nie, nie, nie ugotuje się samo. Ale jak mi powie trzy minuty i siedzę dwadzieścia, a się zdarza, no to wtedy jest takie kurwa mać.
Proszę bardzo. Smacznego. Nie, że stuwa pewnie będzie nawet dwadzieścia na godzinę. Jak to było? Fajnie byłoby mieć trzydzieści. Coś takiego chyba pierdoliłem. Ha! Ja chciałem w ogóle mostek wymienić, ale tamten nie ma śrub i na szybko złożyłem ten. Pierdolić niech już będzie. Chuj. Kurwa, nienawidzę tego zjazdu. Jest kurwa krawężnik. On niby jest niski, ale rowerem idzie, spierdoli się opona i lecisz. Więc trzeba zrobić taki łuk, a to wymaga wyjechania na pas głębiej. Jak jest samochód, to jest przejebane, jak nie ma to. Jest ogólnie jakaś nowa pani w Maku. Jest kurwa zajebista. Nie sądziłem, że kiedykolwiek to powiem, ale w Maku nie jest rzadkością, że przychodzisz, stoisz sobie jedna z drugą i układają kurwa sosy, nie? Jeden po drugim, jeden po... Chuj mi w dupę, po drugim. Układają i układają. I tak potrafisz stać sześć minut, zanim wezmą od ciebie zamówienie. Czasami nawet dłużej, jak masz pecha. No i to nie jest. Układa, widzisz, że robi, ale widzisz, że podchodzisz, to się pyta i robi najpierw to zamówienie, nie? To ich raczej nie ukradnie, nie? A ty stoisz tam za darmo jak kretyn w czasie, w którym ona układa te sosy. I jeszcze jak wydaje te paczki, to kieruje się logiką, a nie tymi tymi wytycznymi i mówi ci, tu masz jedzenie, tu masz napoje. Zajebiście. Wszystkie inne, ciepłe, zimne, ciepłe, zimne. W dupie to mam. I ciepłe i zimne idą do tej samej torby, bo nie mam tego jak inaczej zrobić, żeby się nie rozpiło w trzy dupy, albo nie wiem, układałbym to dziesięć minut, a no wtedy to już w ogóle bym zarabiał dziewięć na godzinę. No i powiedz, gdzie jest napój, ułożysz sobie wszystko jest git. Wolę jak człowiek myśląc, to się naprawdę coś pięknego. Ja to uwielbiam, jak powiedzą ci ciepłe, zimne, ciepłe, zimne. No i powiedzą zimne, zimne, no to e, ciepłe, nie? Kur... Ja pi...
Łódź.
Kurwa! To pierd... Chuj, no YouTube. Ja mam rejestrację tak swoją drogą. Jak ty jeździsz, puknij się w łeb, człowieku. Kurwa. Ale ja jestem specyficzny, ja się cieszę ze swojej reakcji. Może jebnąłby mi w rower, wyjebał mi się, ale cofnąłem się nieźle. Ja już kurwa popatrzyłem na prawo, już wiedziałem, że nie zwolni. Nienawidzę takich sytuacji, bo generalnie w momencie, w którym on wjeżdża, ja przechodzę. I no kurwa, jakbym jeszcze świateł nie miał zapalonych i byłbym w całym ciemnym stroju, chuj, mam żółtą kurwa torbę na plecach, światło z przodu, światło z tyłu. Ja pier... Jak czasami tutaj niektórzy mówią, no dobrze byłoby w tą pogodę mieć czterdzieści na godzinę. To niektórzy, o kurwa, na dostawę idziesz, nic nie potrafisz, już tyle kurwa pieniędzy. Dlaczego? No właśnie kurwa dlatego, no.
Ja pier... Ej, dopiero teraz. Jebła mi to adrenalina, zeszła mi tak. A nie chciało mi się już, kur... Dobra, kurwa, skupić się na jebanej drodze. Jeszcze tylko mi brakuje, żeby mnie ktoś jebnął. Dopóki nic się nie stanie, to mnie taka sytuacja cieszy, bo sobie mogłem swoją reakcję sprawdzić. No ale jakby się we mnie wpierdolili, to nie za bardzo, nie? Jakbym jechał tym rowerem, to moja wina. Ale kurwa, prowadziłem go. No do kurwy nędzy. Chuj, no mam przynajmniej shorta dobrego. E, dobra. Powiem wam tak, w stresowej sytuacji reakcja była dobra, ale teraz... No, zeszło, nawet nie, że... No troszkę mi się trzęsą, jakby się tak we mnie samochód wpierdolił. Widzicie, strasznie nienawidzę tego. No ja wchodzę na te pasy, tutaj już widziałem, że prędkość nie ta. Zatrzymałem się, bo oni jak wjeżdżają, muszą często zjechać i się zatrzymać idealnie przede mną, bo często też zielone mają ludzie, wiecie. Yy, to czy często, zazwyczaj ludzie mają też zielone, ci, którzy jadą prosto, więc oni nie mogą stanąć, kurwa, na środku tego skrzyżowania i, i stać tam. Ale idź pan w chuj. I często jest tak, że ten samochód do ciebie tak dojeżdża. No i ogólnie jakbyście się zastanawiali, dlaczego kurierzy mają wysokie wymagania i często chcą hajsu, to dlatego, że za to, że prawie pierdolnąłem mnie samochód, właśnie dostałem dziewięć sześćdziesiąt i jeszcze przesiedziałem dziesięć minut w maku i to w sumie było, no może nawet mniej niż dziesięć minut, ale to dlatego, że jest ta fajna typiara i było szybciej. Uff, cieszę się z tego shorta, czy było warto? Nie było warto. W ramach ciekawostki dzwonię teraz Kondziowi się pochwalić, bo raz mnie prawie z nim tak samo w tym samym miejscu pierdolnął samochód.